Nasze miasto jest słynne z sanatoriów, które są tutaj w Kowarach.
A jakie to są sanatoria?
To przeciwgruźlicze.
Nasze miasto Kowary słynie z tego, że jest kombinat Panariotes.
W którym są produkowane obrabiarki, które później są wysyłane do różnych krajów Europy.
Skąd pan najwięcej listów przynosi ludziom?
Skąd? Z jakiej miejscowości?
Tak.
No, z Polski przeważnie.
No domyślam się, ale z jakich rejonów Polski?
Z rejonów. No przeważnie tu są jakieś z lubelskiego, katowickie.
A z czego pana zdaniem wasze miasto najbardziej słynie w Polsce?
Najwięcej jest nasze miasto, z czego najbardziej słynie? Z fabryki dywanów.
Raczej do niedawna to słynęło bodajże z jedynej w Polsce kopalni rud żelaza i kopalni uranowej. Teraz obecnie przemienia się raczej w miasto turystyczne.
Nasze miasto słynie przede wszystkim z fabryki dywanów.
A jakie to są dywany?
Fabryka dywanów smoleńskich słynie nie tylko w Polsce, ale za granicą.
Czy to jest duża fabryka?
Fabryka w tej chwili jest fabryka rozbudowana, buduje się nowy zakład, rozbudowany jest nowy zakład. Kiedy ja rozpoczynałem pracę, było nas około 300. W tej chwili jest grubo ponad 1500.